Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Lesiu z Attitude Polska. Żyjemy w czasach, w których człowiek budzi się i on już nawet się nie spodziewa, że zobaczy tych widzów na widowni, więc no to już widać, że trochę czasu minęło. Kiedy to było ostatni raz, kiedy była widownia? Gdzieś koło Elimination Chamber. To już dwa miesiące? Prawie trzy. Nie powracajmy do przeszłości, ponieważ musimy żyć teraźniejszością. Przepraszam, że trochę bez życia, ale dzisiaj wstałem troszeczkę wcześniej, żeby nagrać ten odcinek. No i tak, przed nami omówienie gali SmackDown z dnia dwudziestego drugiego maja dwa tysiące dwudziestego roku. Przed rozpoczęciem materiału zachęcam do lajkowania tego materiału oraz do subskrybowania kanału Attitude Polska na YouTube. Dzięki wielkie, no i chyba możemy zaczynać. Zaczęliśmy od The Dirt Sheet i ja bardzo lubię Johna Morrisona i The Miza i to, w jaki sposób oni prowadzą swoje show, więc byłem bardzo zadowolony z tego, co zobaczyłem. Trochę się pośmiali z Otisa, oczywiście wiadomo, jest troszeczkę większy niż większość gwiazd obecnych W W E. Pośmiali się z Brauna Strowmana. John Morrison raz dał nawet niezły tekst w stronę Setha Rollinsa, bo na początku The Miz powiedział, no jaki jest sens w ogóle, że Braun Strowman był w drużynie z Otisem, który ma walizkę Money in the Bank, kiedy The Monster Among Men ma walizkę Money in the Bank. Oczywiście chodziło mi o tytuł Universal. <laughs> A John Morrison powiedział, no to jest tak samo bez sensu jak to, dlaczego Becky Lynch chce mieć dziecko z Sethem Rollinsem, więc było takie uuu, offensive. Jeszcze jedną ofensywną rzeczą było, jak śmiali się z Brauna Strowmana i pokazali niby nowe zabawki z Firefly Funhouse, które Bray Wyatt woli od Brauna Strowmana i tam między innymi była Mandy Rose, która no według Miza i Morrisona już niedługo zdradzi Otisa, czym doprowadzi do straty jego walizki Money in the Bank. Niedługo potem wyszedł sam mistrz Universal, który no tak w sobie wyszedł z dupy, no bo nawet John i The Miz powiedzieli, że e, ty w ogóle nie miałeś tutaj przyjść, co ty tu robisz? Powiedział, że no zapytajcie mnie. The Miz na to odparł, że Braun Strowman jeszcze nie wie, co on w ogóle stworzył. The Miz miał do czynienia z Brayem Wyattem i wie, że no on się odwdzięczy za to, że Braun Strowman założył tą maskę czarnej owcy i że no jeszcze zobaczysz, że będziesz miał przekichane. John Morrison powiedział, dokładnie tak jest, jeszcze teraz za chwilę zawalczysz z The Mizem, ponieważ on jest o wiele większym mężczyzną niż ty, mimo że tak naprawdę jest mniejszy. No i dostaliśmy pierwszą walkę na gali, czyli The Miz kontra Braun Strowman. No i Braun nie wyglądał tak mocno, naprawdę The Miz przez większość walki radził sobie całkiem nieźle. Oczywiście było tam kilka interwencji ze strony Johna Morrisona, no ale to jest wiadome, no takie coś musi być, kiedy jest się w tag teamie. No ale mimo tego, że były mistrz SmackDown Tag Team radził sobie całkiem nieźle, no to wiadomo, mistrz Universal odniósł zwycięstwo. No i dowiedzieliśmy się, że na Backlash otrzymamy two on one handicap match o Universal Championship. Tak, skoro jakiś miesiąc temu walczyła jedna osoba o dwa tytuły Tag Team, To teraz dwie osoby będą walczyć o jeden tytuł Universal. Logika W W E. Jej! No ale oczywiście, no wiadomo, że i The Miz, i John Morrison no nie pokonają Brauna Strowmana. Wiemy, jak zwykle to jest z tymi handicap meczami. Dobrym przykładem może być Sami Zayn i Kevin Owens kontra A J Styles. No, no W W E nigdy nie zablokuje tego, żeby dwójka zawodników miała jeden tytuł mistrzowski, a szczególnie jeden z dwóch głównych tytułów mistrzowskich. Kocham turniej o Intercontinental Championship, ponieważ już tydzień temu myślałem, że jak zobaczyłem walkę Drew Gulak kontra Daniel Bryan, dla tych, co nie wiedzą, to była ostatnia walka Drew Gulaka w W W E, ponieważ no kontrakt mu się skończył, nie to, że został zwolniony, ale kontrakt mu się skończył i już nie będzie współpracować z W W E. Szkoda. No ale wracając, już myślałem, że to będzie najlepsze starcie, a tu dzisiaj dostaliśmy A J Styles kontra Shinsuke Nakamura, rewanż z WrestleMania trzydziestej czwartej. No, mimo że to nie było to samo co największej ze scen, nie to samo co na Wrestle Kingdom chyba jedenaście. No ale i tak panowie pokazali no o wiele więcej, niż można było się spodziewać na normalnej tygodniówce. Było kilka kick-outów po finisherach, gdzie na przykład Shinsuke Nakamura odkopał po Styles Clashu, gdzie tam na początku, no w ogóle to było tyle fajnych kontr, no i mówię, nie spodziewałem się takiej walki, a szczególnie od tej dwójki, no bo jeszcze te dwa lata temu można było się spodziewać, że no będzie coś niesamowitego, no ale obecnie no to, no kiedy Shinsuke Nakamura zrobił jakiś dobry pojedynek, no chyba ostatni raz na N X T TakeOver Dallas. No i tak, wygrywa A J Styles, już nawet nie będę komentować, że jest on gwiazdą Monday Night Raw, więc dlaczego on jest na SmackDown? Oczywiście Brand Invitational, najnowsza zasada W W E. No i myślę, że w tym momencie A J Styles jest głównym faworytem do zdobycia tego tytułu, no bo mamy Eliasa, który no nie widzę, żeby on w jakikolwiek sposób zdobył ten pas. Pewnie w następnej walce jego zainterweniuje King Corbin i tyle będzie z jego turnieju o pas interkontynentalny. Daniel Bryan, no to też ostatnio walczył o ten tytuł, więc również nie wierzę, że to on może zdobyć. No a czwarta osoba, no to jeszcze przed nami. Champion versus Champion. Charlotte Flair kontra Bayley, czyli mistrzyni N X T kobiet kontra mistrzyni SmackDown kobiet. Przed walką dostaliśmy segment na zapleczu, gdzie Bayley rozmawiała z Sashą Banks, no i nie chciała, żeby ona była przy ringu, ponieważ chce pokazać, że ona i bez niej umie sobie poradzić z najlepszymi. No i w sumie tak się stało. Panie dostały nawet sporo czasu, obie pokazały no to co najlepsze, ale ostatecznie wygrała Bayley po nieczystym roll-upie. O jeny. I by mi to tak bardzo nie przeszkadzało, gdyby nie to, że to nie jest ostatni roll-up dzisiaj na SmackDown Live. Nie, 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 to jest dopiero pierwszy. Na pewno straciła na tym sporo Charlotte Flair. Jak wiemy, na N X T TakeOver In Your House zmierzy się z Io Shirai i Rhea Ripley w Triple Threat meczu. Chyba to już jest oficjalne, a jak nie, no to przepraszam, ale gdzieś już widziałem taki plakat promujący tą walkę, więc no sporo straciła, no i teraz jej wiarygodność nie jest już aż taka duża, jaka była wcześniej. No a Bayley pokazuje, że jest no chyba najbardziej dominującą mistrzynią SmackDown kobiet w historii. Denerwuje mnie to, jak promują walkę Randy Orton kontra Edge.
Bo to już nie jest Backlash, tylko to jest The Greatest Wrestling Match Ever Backlash. To jest już w nazwie samej gali. No i oni tak to promują, że to jest najlepszy pojedynek wrestlingowy w historii. Ja już wam zepsuję zabawę. Nie, to nie będzie najlepszy pojedynek wrestlingowy w historii. W przeciągu ostatnich trzydziestu lat była niezliczona ilość pojedynków wrestlingowych na niezliczonej ilości ringów i nie jest możliwe, żeby Randy Orton i Edge zrobili najlepszy pojedynek w historii taki, że będzie zapamiętany do końca życia. Więc albo W W E zrezygnuj z tego, albo nie wiem, niech oni trenują na pamięć tą walkę już przez następne trzy tygodnie. W ogóle nie wiem, czy ta walka nie będzie nagrywana wcześniej, żeby pokazać, że oj, jacy oni są niesamowici. I naprawdę bym się nie zdziwił, no bo na WrestleMania otrzymaliśmy A J Styles, Undertaker i Bray Wyatt, John Cena. Na Money in the Bank oczywiście Money in the Bank, Ladder Match, Corpo Match, cokolwiek. No a na Backlash też pewnie by W W E chciało zrobić coś w tym stylu, więc nie zdziwię się, jeśli to będzie Edge kontra Randy Orton. Mixed Tag Team Match Sonya Deville oraz Dolph Ziggler kontra Mandy Rose oraz Otis. Najlepsza rywalizacja roku kontynuowana i w sumie najdłuższa, ona trwa już od pół roku. No gdzieś tam przed świętami się zaczęło to wszystko z Dolphem Zigglerem i Otisem i Mandy Rose, więc nie wiem, kiedy oni chcą zakończyć tą rywalizację, ale na pewno nie skończy się ona po dzisiejszym SmackDown. No walka chyba najgorsza na gali, ale nie była zła, pokazano no sporą historię pomiędzy Sonyą Deville i Mandy Rose, ponieważ na tym się skupili, na szczęście, a nie widzieliśmy po raz kolejny pojedynku Otis kontra Dolph Ziggler. No, panie pokazały się całkiem niezłej strony, no ale ostatecznie wygrała Sonya Deville i ona ma bardzo ciekawy finisher, znaczy nie wiem, czy to jest jej finisher, czy po prostu akcja, którą zakończyła mecz, ale ona jest bardzo podobna do finishera Adama Cole'a. No oczywiście nie jest to wykonywane z taką mocą, jak robi to obecny mistrz N X T, ale no wygląda to całkiem mocno. No i po walce jeszcze Dolph Ziggler zrobił superkicka na Otisie, no o czym mówi nam, że ta rywalizacja jeszcze się nie skończyła. Promo Jeffa Hardy'ego przed walką z Sheamusem, że o, tytuł interkontynentalny to nosili takie legendy jak nie wiem kto. No i zdobędę ten tytuł i będę go nosił z dumą. No, face'owe promo Jeffa Hardy'ego, nic specjalnego. Kolejne promo The Forgotten Sons. Boże, oni tak ładnie weszli w dywizję tag teamową SmackDown. No nie mogliście ich tam zatrzymać, tylko do pierwszego pay-per-view, a teraz dostają takie proma i co, pewnie przez następne kilka tygodni znowu będą te proma dawać, no i nic się z ich postacią nie będzie dziać. No świetnie W W E, najlepszy booking na świecie. Dalej wywiad z Johnem Morrisonem oraz The Mizem, czyli nowymi pretendentami do mistrzostwa Universal. Na początku trochę się posprzeczali, dlaczego John Morrison wyzwał Brauna Strowmana i to nie on zawalczył z nim, tylko właśnie The Miz. John powiedział, że trochę się podekscytował, no ale wszystko skończyło się dobrze, ponieważ są nowymi pretendentami do mistrzostwa Universal. No i oni mają przewagę, czyli no muszą wygrać, no nie ma innej opcji.
No i jest main event. Boże święty, jak ja tego nienawidzę. Nie tego, że to się skończyło po roll-upie. Po co budować tą postać Sheamusa przez tyle miesięcy, żeby potem przyszedł Jeff Hardy i w przeciągu trzech tygodni pokonał go dwa razy. Ja wiem, że Sheamus zdominował tą walkę i że to on miał cały czas przewagę, no ale kto uzyskał zwycięstwo? Jeff Hardy. I ja nie wiem, czy ta rywalizacja będzie kontynuowana, bo nie zapowiada się na to, że Sheamus będzie chciał dalej gonić za Jeffem Hardym. Już dostał od niego w dupę dwa razy. No i co? No i będzie pewnie od nowa pokonywać jobberów, nie wiem po co. A, już myślałem, że powróci stary, dobry Sheamus tak z lat dwa tysiące trzynaście, dwa tysiące dwanaście, gdzie on był naprawdę w main evencie i walczył o główne tytuły. No a teraz przyszedł Jeff Hardy, pokonał go po roll-upie drugi raz w przeciągu jednej godziny. No i tak się zakończyło SmackDown. Taka troszeczkę nijaka ta gala. Myślę, że highlightem była ta walka właśnie Nakamury z A J Stylesem, a nie licząc tego, no to nie było jakoś nic specjalnego, więc jeśli ktoś nie obejrzał tej gali, no to w sumie nie musi, bo nic takiego wielkiego nie stracił. No oprócz tego, że no dowiedzieliśmy się, kto jest nowym pretendentem, a raczej pretendentami do Mistrzostwa Universal. No to tyle. Miejmy nadzieję, że w przyszłym tygodniu będzie trochę lepiej. No i zmieńcie tą nazwę, niech to będzie po prostu Backlash, a nie The Greatest Wrestling Match Ever. Backlash W W E. Proszę was, naprawdę nie warto. Mówi do was Lesiu z Attitude Polska i słyszymy się już wkrótce. Cześć!